Wspominałam kiedyś o jedynych, wydaje mi się, że jedynych perfumach, jeżeli chodzi o Afrykę, które mamy u siebie w kolekcji. Przerzuciłam w zasadzie do części kolekcji Darka, bo wytypowałam, że nie też, że tylko na skórę męską, ale że fajnie się nadadzą na skórę męską. Ale trafiłam na pewną markę. Będę poznawać trzy zapachy flakonikowo na perfumy, na właśnie tutaj afrykańską niszową markę, jeżeli chodzi o Wyspy Zielonego Przylądka. Marka stworzyła trzy zapachy na przestrzeni kilku lat i ja będę miała flakonik Alma oraz flakonik Morabeza, Morabesa, nie wiem. I też małą ilość do sprawdzenia tego Sodade. Pokażę może jakie nuty. Nuty tak może nie do końca stricte moje, ale gdzieś tam pewne informacje, które uzyskałam, skłoniły mnie, że właśnie na ten się zdecydowałam oraz na ten, gdzie jest wskazywana duża kwestia zielona przez osobę, dzięki której będę miała te zapachy. Więc tutaj, może tutaj te wskazania fragrantiki nie, ale od tej osoby właśnie dostałam informację, że mocno w zieleń. Więc taki zapach, a próbkowo będę poznawała trzeci, czyli ten Sodade, który gdzieś tam wspomniany ma kwestie owocowe, kwiatowe, że w takie strony idzie. Jakoś tutaj po nutach, zwłaszcza po nutach bazy, a i nie tylko, stwierdziłam, że ten nie ma sensu flakonikowo, że bardziej tamte, ale po prostu w małej ilości. Te zapachy mają tutaj dobre wskazanie, jeżeli chodzi o jakość, bo czy ten, czy tutaj jakikolwiek wcześniejszy, one mają faktycznie wysokie wskazanie jakości i też takie informacje dostałam, że faktycznie tutaj pod kątem jakości, pod kątem składników, pod kątem wydźwięku, też pod kątem braku powtarzalności względem takich zapachów, które już gdzieś tam na rynku mamy, i to spowodowało, że stwierdziłam, że chcę mieć owe, chociaż tak naprawdę generalnie, a to jeszcze do tego ekstrakty, nie wiem, czy jak to oznaczenie dobrze rozumuję. W każdym razie miałam już generalnie odwykować mocno teraz po naszym powrocie. Teraz po powrocie właśnie biorę te flakoniki, to już takie totalne ostatki, muszę przejść na odwyk.